Słuchajcie, żarty się skończyły. Ponad tysiąc sto newtonometrów, a właśnie zaczęło kropić. I jest naprawdę ślisko na torze, po którym będę jeździł. Darek, mam jeszcze jedno pytanie. Ile takie auto kosztuje? Patronem odcinka jest Pro Custom oraz Wojtek Zborowski. Samochody. Dla mnie przede wszystkim powinny nieść za sobą emocje i sprawiać na mojej twarzy uśmiech, radość i to, że moje serce jest gorące. Dzisiaj pokażę Wam samochód, który jest specjalnie do tego stworzony i który naprawdę daje tyle pozytywności w każdym dniu i w każdym momencie, który, w którym oglądamy ten samochód, że więcej już po prostu się nie da. Jeden samochód, a tyle emocji. Zobaczcie sami, co dzisiaj Wam pokażę. Jesteśmy na miejscu i zaraz zobaczycie samochód i jego właściciela. Znacie go doskonale z pierwszej serii Jak powstaje driftowóz, ponieważ dla Was pokazywaliśmy, jak powstaje ten kultowy już Nissan S piętnaście o niesamowitej mocy, ale o wszystkich technikaliach opowiem Wam za chwilę. Darek już do nas podjeżdża, yy, bo jest oczywiście gościem Darek Fabisiak, którego, tak jak mówiłem, doskonale znacie z serii Jak powstaje driftowóz. Widzieliście, jak S piętnaście powstawała, gotowa w pełnej krasie, w tym momencie wygląda tak i robi naprawdę niesamowite wrażenie, ale o szczegółach za chwilę pogadamy z jej właścicielem. Pięknie wygląda twoje auto. Cześć.
Cześć!
Jak się masz?
Bardzo dobrze, w tym pięknym dniu.
Bardzo dobrze. <laughs> Tak jest, pogoda nam dopisała, mimo że...
A dzisiaj super, dzisiaj super, dzisiaj super.
Dokładnie. Yy, twoja przepiękna S piętnaście jest oklejona. Był na waszym fanpage'u konkurs, czy ma zostać srebrna, czy nie, ale widzę, że postawiliście na oklejenie i chyba dobrze koniec końców.
Wiesz co, zostawiliśmy ten cały layout, bo jest rozpoznawalny.
Mhm.
Nie chcieliśmy zmieniać w tym sezonie, pewnie w przyszłym sezonie też nie będziemy jeszcze zmieniać. Później może jakiś taki rebranding delikatny zrobimy, jak to się tam w tych dziedzinach robi, ale zostawiliśmy ten, ten, ten layout całego oklejenia.
Okej.
Naczepę mamy podobnie oklejoną, więc nie chcieliśmy już takich fantazji zrobić, żeby co roku była inne oklejenia.
Coś innego.
Zaraz, ta rozpoznawalność jednak jest, jest, jest ważna, tak?
No dokładnie, trzeba, trzeba dbać o to, żeby samochód był w pewien sposób znaczny.
Tak.
Tu pod maską yy, trzy U Z, tak jak było zakładane.
trzy U Z.
dziewięćset koni mechanicznych.
Yy, więcej, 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 więcej.
Więcej. A miało być dziewięćset, czyli jest jeszcze więcej.
Jest więcej, jest więcej, jest więcej.
I to ile jest teraz?
Yy, tak, tak, jest ponad tysiąc.
Pokażemy, jak wygląda?
Jest ponad tysiąc.
Ponad tysiąc. Okej.
Yy, oczywiście moglibyśmy i wiemy, że moglibyśmy celować więcej.
Okay. Mhm.
No bo no, mamy jakby doświadczenie już w tych silnikach dość spore, kilkuletnie można by powiedzieć.
Mhm.
Yy, I mamy jakby informacje z, od, od, można powiedzieć, kolegów za, za wielkiej wody, że jeszcze da radę więcej. Myślę, że tysiąc trzysta też by można było celować, tylko po co, tak?
Rozumiem.
Tylko po co? No mamy ponad tysiąc, po tysiąc tysiąc sto.
Ile newtonometrów? tysiąc sto, okej. Czyli jednak wysoko, wysoko silnik chodzi, więc to też podobna moc, podobna wartość, jeżeli chodzi o moc i o moment obrotowy przy, przy tak wysokich mocach, prawda?
Wystarczająco.
To już się wyrównuje gdzieś tam.
Wystarczy, wystarczy. Odcinkę mamy przy sześć tysięcy osiemset, na razie taką zostawiamy, moglibyśmy jeszcze ją przesunąć, ale, ale jest tak bezpiecznie.
Mhm.
Bezpiecznie.
Za sprawą tych filtrów powietrza e, samochód ma swoje imię.
Ma, ma. Mamy, z tyłu mamy naklejkę, ale generalnie, generalnie jak się na nią popatrzy, nazywamy ją mrówka.
No zaraz ją pokażemy. Okej.
Mróweczka, to jest nasza mróweczka, ma swoje oczy, ma swoje czułka, jakby te, te filtry i, i tak nam się to skomponowało. Gdzieś te wydechy doszły, tu jako czułka, yy, więc, więc tak przysłowiowo nazywam ją mróweczką. Mrówka, mróweczka, tak na...
Pieszczotliwie. No i ta mróweczka potrafi nieźle, że tak powiem, bzykać. <laughs>
<laughs> No i jej ciężar swój nosi, co nie? Ale
I, i a propos ciężaru, ile ona waży?
tysiąc dwieście osiemdziesiąt ze mną. Ze mną.
To przy... z tobą, okej. Zatankowane, tak, auto gotowe do jazdy.
Tak, tak. tysiąc dwieście osiemdziesiąt w tej konfiguracji.
Czyli zbliżamy się w zasadzie do magicznego układu mocy do masy jeden do jednego, prawie.
Yy, prawie, że tak. Yy, musieliśmy ją ciut doważyć, yy, z tego względu, żeby to rozłożenie masy było bardziej bliskie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Mhm.
Nie zrobiliśmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, mamy pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, więc ciut doszło masy, więc w takiej konfiguracji już takiej zawodniczej, no to trzeba liczyć te tonę trzysta, a ze mną to waży. No ja tam gdzieś około osiemdziesiąt kilo, więc, więc masa tego pojazdu, no my jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo zadowoleni.
Rozumiem. Idziemy do środka, bo tu też jest sporo ciekawostek. Klatka bezpieczeństwa, yy, zwykła stal czy chromomolibden?
Podstawa. Chromomolibden.
Czyli lżej i mocniej.
Lżej i mocniej, dlatego ta masa. Myślę, że przy tej zwykłej klatce, jaką mamy z węglowej stali, no byśmy mieli około tysiąc trzysta czterdzieści, tak, tak oscylują, bo tak mamy na bazie poprzednich pojazdów mniej więcej taką masę.
Mhm. Okej. Czyli mniej więcej ta klatka chromomolibdenowa ile teraz waży?
Wiesz co, nie, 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 nie chcę dokładnie przestrzelić, bo tych zastrzałów, tych różnych elementów jest dość sporo, gdzieś tam rozbudowywaliśmy ją, więc nie chcę przestrzelić, ale myślę, że te trzydzieści pięć procent jest spokojnie lżejsza od, od zwykłej stali węglowej.
Tak około sto kilo mniej więcej? Nie. Mhm, rozumiem. W środku widzimy sekwencyjna skrzynia biegów, hydrauliczny ręczny, tak, Samsona.
Samsonasa, tak.
Jak się sprawuje?
Dla nas bezproblemowo.
Mhm.
Nie mieliśmy żadnej awarii, tfu, tfu, tak jak to mówią, oby jej nie było i od początku zastosowania tej skrzyni nie mieliśmy, nie mieliśmy jakichś problemów z nią w ogóle.
Rozumiem. Kierownica zdejmowana, to wszystko po to, żeby było łatwiej wchodzić. No bo też warto powiedzieć, tu może pokażemy yy, kamerą, że klatka nie jest takim klasycznym X-em, tylko jest tak zwany NASCAR.
Wsiąść i wysiadać, tak. Jest tak zwana NASCAR, czyli NASCARowa. No, y, z punktu widzenia naszego driftu jest to bezpiecznie z tego względu, że podjeżdżając blisko pod, pod zawodnika, czy zawodnik podjeżdżając pod nas, przeważnie jest to pomiędzy osią. Oczywiście najlepiej celować na przednie koło, ale jest to w tej granicach fotela i, i były sytuacje, ja osobiście widziałem, gdzie Ktoś miał standardowy krzyż, gdzie ktoś mu mocno wjechał kołem, to praktycznie do fotela.
Tak, na drzwi, dokładnie. Ja widziałem ostatnio e, filmik z R D S-u, z naszych, że tak powiem, przyjaciół z Rosji, kolegi, tak?
Kolegów, tak, super jeżdżą.
E, tak, naprawdę fajnie i tam była runda na bardzo szybkim torze i była sytuacja, w której zawodnik goniący dojechał bardzo blisko do zawodnika uciekającego, a ten trochę przestrzelił zakręt i uderzył w taki róg zrobiony, wiesz, z betonu i e, jakby ten zawodnik goniący przy tej prędkości tam grubo ponad sto na godzinę jeszcze go dopchnął do tego i później ja oglądałem gdzieś tam wywiad przetłumaczony na angielski z tym rosyjskim zawodnikiem i on mówił, gdybym miał klatkę nie naskarową, tylko zwykłą, mówi, byłoby po mnie, na pewno.
Mhm. No, pomiażdżyłoby go na pewno, bo ta klatka by spokojnie dojechała te piętnaście centymetrów.
Tak.
No piętnaście centymetrów na fotelu to już jest daleko, co nie? To już mamy możliwość, z, z, wiesz, tutaj bioder zniszczenia. Oczywiście fotel mamy kompozytowe, są i fotele kewlarowe, czy tam karbonowe, wytrzy-, bardziej wytrzymałe, lżejsze, różne, przeróżne. Ten jest zwykły kompozytowy. Jednakże no te biodra mogłaby pomiażdżyć, prawda?
Dokładnie.
Jeśli by tutaj nam wjechało, wjechał samochód, czy beton, czy cokolwiek innego. Więc, więc ja uważam osobiście, dla mnie z punktu perspektywy bezpieczeństwa wolę naskarową, mimo że się gorzej wysiada.
Tak jest. Gorzej się wysiada, no ale przede wszystkim chyba to też w, w, w głowie jest taki, że jesteś bezpieczniejszy, to też można sobie na wiele, na więcej pozwolić, tak?
Trudniej, w sensie trudniej, ale jest ta swoboda, dla mnie, dla mnie dużo bezpieczniej.
Idziemy do tyłu, tył mocno doważony, chłodnica, bezpieczny zbiornik paliwa, tak. Wszystkie historie związane z chłodzeniem i dostarczeniem tego paliwa. To wszystko jest z tyłu po to właśnie, żeby doważyć, czy też jest lepsze chłodzenie?
Rozłożyć, to jest kilka aspektów. Rozłożyć masę, yy, poprawić chłodzenie z tego względu, że wiadomo, im więcej ciepła mamy z przodu, tym też ten silnik generuje, sam silnik generuje yy, temperaturę.
Dokładnie.
Więc też to przechodzi na chłodnicę, przechodzi to na intercooler. Intercoolery są specjalnie odsuwane, są dokładane różne natryski, są dokładane chłodnice, więc jest kilka aspektów. I chłodzenie, i, i masa. No jednak to jest zawsze kilkanaście, kilkadziesiąt kilo na tył, patrząc z całym układem yy, i całym płynem, tak?
Mhm.
Więc, więc, więc generalnie rozłożenie jak najbardziej na tył. I tak musieliśmy doważyć i tak, no bo mimo wszystko całej...
A w jaki sposób doważaliście, że nie wiem, jakieś specjalne odważniki są, czy po prostu...
Wiesz co, mamy ołowiane odważniki. Możemy je zdejmować, one są przykręcane, montowane według oczywiście wszystkich założeń regulaminowych, więc, więc ołów jakby dla nas jest najbardziej perspektywiczny z tego względu, że najmniej objętości zajmuje w pojeździe.
Mhm, okej. Rozumiem, rozumiem. No naprawdę tutaj dobrze, że to jest zastosowane tak z pomysłem, no ale tutaj jakby sztab inżynierów w, u Was w A M Z Motorsport jest duży i głów do wymyślania takich patentów jest sporo.
I u nas, zarówno u nas, jak i u nas głównego partnera S S Garage Performance, tak? To to chłopaki, te, te rozwiązania techniczne, no trzeba powiedzieć, że to w większości u nich są realizowane.
Okej.
U nas bardziej kwestie body, jakichś tam innych elementów czy konstrukcyjnych, ale no te sprawy mechaniczne to już S S Garage Performance odpowiada stricte za, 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 te, za, ten, za tą działkę i, i te rozwiązania się sprawdzają.
Felgi czarne, bardzo ładnie komponują się z całym, że tak powiem, samochodem.
Tak, po, poprzednio były białe.
Na zawodach?
Nie wiem, czy, czy zwróciłeś...
Okej, no, no właśnie zauważyłem, że
Tak, zwróciłem, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, mieliśmy białe felgi zarówno na przodzie, jak i na tyle.
w czarnych jest lepiej, od razu mówię.
Oczy, no i też, też do tego dojrzałem. E, tutaj powiem szczerze, że duże, duże skrzypce zagrał jakby pierwszą stronę Grzesiek Chybki kiedyś przyjechał i mówi, kurczę, wiesz co, Coś tu mi nie pasuje, patrzę na ten samochód, bo to mówi nie, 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 mówi zmieniamy kolor felg, co nie?
Mhm.
Na czarne. I mówię, no dobra, zmienię, chociaż nie byłem przekonany. Mówię, kurczę, czarne takie, zmieniaj na czarne, co nie? Przód, tył, zmieniaj na czarne. I zmieniliśmy i, i powiem szczerze, dla mnie lepiej i odbiór tego samochodu jest od razu inaczej. Inny dla, dla, dla osób, które oglądają z zewnątrz, więc zostawiamy na razie czarne.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak, fajnie to wygląda.
Ciemne na pewno zostaną.
No i co, klasyka gatunku z tyłu Winters, yy, czyli dyferencjał o zmiennych przełożeniach, bardzo wygodny, jeżeli chodzi o warunki zawodowe, żeby sobie wszyscy...
Winters, musi być. No i przenosi duży moment, duży moment i, i moc przenosi, no bo nie wszystkie dyfry, yy, nawet jak zastosujemy, nie wiem, do trzysta Z X yy, od, od jakiegoś tam innego egzemplarza, były sytuacje, że, że były awarie tych.
Tak. Padały. Jeżeli chodzi o zawieszenie Weissfab i amortyzatory, chwila?
Yy, nie, zmieniliśmy.
Zmienione, bo na początku był pomysł o filu.
Mieliśmy Fila pierwotnie, yy, tą pierwszą wersję cztery cztery jeden, bez zbiorniczków, tą, tą podstawową, ale zmieniliśmy.
Mhm. Odi Bakcis był u was i wam ustawiał? <laughs>
<laughs> Nie, nie mamy takich kodów jak inni, ale my, wiesz co, zmieniliśmy to zawieszenie. Zmieniliśmy, mamy K W Competition, yy, zaprojektowane pod nasze masy, pod nasze crossy, no bo wszystkie masy trzeba było podać yy, wymiary pojazdu i jesteśmy zadowoleni z K W z kilku względów.
Okej.
Yy, większy zakres yy, ustawień, dużo większy, tym bardziej, że tu mamy dodatkowe zbiorniczki osobno zamontowane i serwisy, serwis, czyli tak zwany maintenance, obsługa tego zawieszenia.
Mhm.
Mam K W, wysyłam dzisiaj do Niemczech, za tydzień mam przejrzane całe zawieszenie.
Darek, mam do ciebie pytanie.
Tak, oczywiście, dawaj.
Dasz mi się przejechać? Serio? Tak po prostu, bez niczego?
No, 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 to, to, to prosty samochód jest. No to, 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 dawaj, wsiadaj.
No to, no to jedziemy, jedziemy. <laughs> Słuchajcie, żarty się skończyły. Tysiąc koni mechanicznych, ponad, ponad tysiąc sto newtonometrów, a właśnie zaczęło kropić. I jest naprawdę ślisko na torze, po którym będę jeździł, a więc będę musiał wszelkie emocje trzymać na bardzo krótkiej smyczy, ponieważ przed takim samochodem trzeba mieć bardzo dużo respektu. Ale e, o tym będę mówił, jak będziemy jechali. Kierownica e, zdejmowana, aby e, łatwiej było wsiadać do klatki typu NASCAR. Tak jak słyszeliście, Darek Fabisiak mówił, że to naprawdę te klatki typu NASCAR, one sprawiają, że jest więcej bezpieczeństwa, ale e, że trudniej się wsiada. No i między innymi po to jest właśnie zdejmowana kierownica. Musimy celować w odpowiednie frezy, złapać za ten kołnierz, który tu jest z tyłu. No i kierownicę mamy, kołnierz odskoczył, kierownicę mamy założoną, to jest ten znak. I teraz słuchajcie, procedura odpalania też nie jest taka jak w typowym samochodzie, że przekręcamy kluczyk i jedziemy. Tu w ogóle, w ogóle kluczyka nie ma. Mamy za to przycisk Z A U, odpalamy go. Słyszycie teraz, że wszelkie pompy, cała maszyneria się odpaliła. Po włączeniu Z A U musimy wcisnąć sprzęgło i na górze, niczym w myśliwcu, niczym w samolocie odpalamy tysiąc koni mechanicznych z ośmiocylindrowego silnika wspomaganego dwiema turbosprężarkami. Aby nam się łatwiej jeździło, musimy dodatkowo odpalić wspomaganie kierownicy, ponieważ tutaj wszystko jest tak zbudowane, aby było jak najmniej awaryjne, a więc wszystkie systemy załączamy oddzielnie. No i lecimy. Skrzynia sekwencyjna, a więc pierwszy i każdy kolejny bieg do góry zapinamy, ciągnąć, ciągnąc wajchę do siebie. Pierwszy bieg na monitorze e, mamy też e, tutaj informację o tym, że pierwszy bieg e, jest zapięty. No i co? Możemy pomału ruszać. Niech ta przygoda się zaczyna, bo powiem wam szczerze, że naprawdę nie mogę się doczekać. Ten samochód naprawdę daje niesamowicie dużo emocji. Wow! Tu jest taka moc, że naprawdę e, nic nie wytrzymuje, jeżeli chodzi o normalne rzeczy. Od razu wam mówię, ja nie odważę się driftować tym samochodem, ponieważ ponad tysiąc koni mechanicznych, ponad tysiąc sto newtonometrów momentu obrotowego sprawia, że ten samochód to w niewłaściwych rękach, z niewłaściwym podejściem, maszyna, którą można sobie zrobić po prostu krzywdę. A więc jeżeli chodzi o driftowanie, ja tym będę się tutaj na to, za, za to zabierał, ale nawet sama taka jazda tym samochodem jest w stanie nam pokazać bardzo dużo, jeżeli chodzi o technikalia tego auta. W samochodzie jest między innymi podtrzymanie turbo, tak zwany anti-lag system, który sprawia, że te tysiąc koni mechanicznych w każdym momencie jest dostępne, że na przykład jeżeli wjeżdżamy w wolniejszą partię trasy, jesteśmy w stanie tym samochodem w każdym momencie wykorzystać jego pełną moc. Po to jest właśnie to podtrzymanie turbo. cztery i trzy litra pojemności, moc naprawdę bardzo duża, no i kawałek chociaż. Wow! Przepinka na trzeci bieg i naprawdę momentalnie e, zrywa nam przyczepność ten samochód. To coś niesamowitego. Jestem pełen emocji, ale także pełen respektu. Żeby jeździć tak typowo driftingowo takim samochodem, naprawdę trzeba mieć za sobą wiele, wiele lat ćwiczenia. E, to jest już narzędzie tylko i wyłącznie dla super profesjonalnych zawodników, e, którzy mają niesamowite doświadczenie i jeszcze większe umiejętności na to, aby jeździć takim samochodem. Emocji jest, słuchajcie, tyle, że co niemiara z każdym metrem jak się jedzie. Zawieszenie tego samochodu jest tak ustawione, że czujemy dosłownie każdą nierówność, ale to wszystko po to, aby było jeszcze bardziej precyzyjnie. Redukcja biegu do drugiego.
Słuchajcie, no to jest coś nie, to jest coś chorego. Kamera znów nam się tutaj yy, spadła na dół. A więc teraz już będziecie słyszeli tylko Zofa. Ten samochód jest niesamowity. Słuchajcie, słuchajcie, ale jest jedna ważna rzecz. To jest driftowóz, a więc zobaczcie, jak ten samochód jeździ w pełnej krasie. Właśnie Darek Fabisiak zrobi nam specjalnie dla nas mały pokaz możliwości jego ponad tysiąc konnego Nissana S piętnaście.
Know that the ride or die. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za zafundowanie mi niesamowitych emocji, ale trzeba przyznać, że by jeździć takim samochodem, to już naprawdę trzeba być mega kozakiem. I...
Nie, dałbyś radę. Ja widziałem, jak ty jeździsz.
<laughs> No,
Ja widziałem, jak ty jeździsz. Dzisiaj sobie jeszcze tu pofolgowałeś, jeszcze mokro, może jeszcze nieprzyzwyczajony. Następnym razem będzie dobrze.
Okej, no to mam nadzieję, że trzymam, trzymam za słowo i mam nadzieję, że tutaj nic się złego nie stanie.
Ale
Darek, mam jeszcze jedno pytanie. Ile takie auto kosztuje?
wiesz, jeśli patrzymy po projektach, które można powiedzieć top of the top, czyli takie, które mogą na, w, w ligach światowych startować.
Mhm.
W mojej ocenie jest to zakres pomiędzy trzysta a czterysta tysięcy złotych.
Za gotowe auto, tak?
Za gotowe auto. Wiesz, jakbyśmy tak przeliczyli firmy, nie mhm. wiem, polskie, europejskie, czy to H G K, czy to S S Garage Performance, czy nie wiem, to Marensing, osoby, które za-, wkładają silniki danego typu, nie wiem, trzy U Z, mają jakiś tam swój doświadczenie, ale to doświadczenie też kosztuje.
No oczywiście, to bez dwóch zdań.
Nie wiem, tak jak Bartek z Tomarensing ma doświadczenie w dwa J Z-ach, w R B K-ach. No ale umówmy się, tyle silników, co on przerobił, sprawdził. Ja myślę, że to są setki tysięcy złotych na, na rozwój, na naukę, jak nie milion.
Naukę. O bardzo ważnej rzeczy powiedziałeś, wiedza i doświadczenie jest, kosztuje i jest no, nieocenione, bo nawet warto czasami zapłacić może więcej właśnie za tę wiedzę, ale później mamy bonus, że na przykład nie musimy zbudować jeszcze raz tego silnika, co w efekcie wyjdzie drożej.
Silnika, dokładnie.
trzysta czterysta tysięcy, tak jak powiedziałeś, za taki samochód, za tysiąc koni mechanicznych, to chyba mimo wszystko i tak całkiem dobra cena, bo patrząc po super sportowych samochodach, e, którymi i tak w, moto, w żadnej dyscyplinie sportu nie wystartujemy, no to wydaje się ta cena trzysta czterysta tysięcy przy milionie albo i ponad milion złotych, no to wydaje się całkiem niezła oferta.
Trzeba było liczyć. Porównując to do W R C, porównując to do formuły, oczywiście tak, no, na sposób nasz drift, nasza dziedzina jest troszeczkę inna.
No na przykład pamiętam Kajetan Kajetanowicz mówił, że jego rajdówka kosztuje trzy miliony złotych, a ona nawet mocowo gdzieś tam nie zbliża się do...
No i jest, no, pojazdy do rallycrossu też to jest minimum dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, czyli około miliona złotych. Wiesz, no moglibyśmy budować auto za siedemset, tylko w naszej dziedzinie nie ma takiej potrzeby.
Mhm. Rozumiem.
Można było ten auto robić z kevlaru, jeszcze jakieś nowe technologie stali, jeszcze jakieś inne ultralekkie zawieszenie aluminiowe wycinane na, na zamówienie. Tylko gdzie jest ta granica? W naszym, w mojej ocenie w drifcie jest to wystarczająca technologia, którą obecnie mamy.
Okej.
Masa do, do mocy, do, do, do tych elementów zastosowanych wystarczająco. No, nie jeździmy na czas. My nie jeździmy na czas. My rywalizujemy z przeciwnikiem. My mamy inne zadanie niż pojazdy w rallycrossie, w rajdach. Oni ucinają dziesiątki albo set, setne sekundy.
Sekundy.
Oni mają inny wpływ. Oni, u nich jest jeszcze bardziej sparametryzowane yy, kwestie zawieszenia, czy geometrii, czy opon, czy wszystkich elementów. Pojazd na tych oponach, które my jeździmy w Polsce i w Europie, w ocenie mojej od siedemset do dziewięćset do tysiąca koni jest wystarczający. Wystarczający. I tak w drifcie wiemy, chyba każdy wie, że i tak siedemdziesiąt procent to jest kwestia kierowcy.
No dokładnie.
W mojej ocenie siedemdziesiąt procent umiejętności i wygrywania to jest kwestia kierowcy. trzydzieści procent sobie zostawiam na, na auto. Znam zawodników, zresztą ty też znasz, Grzegorza Chybkiego, pozdrawiamy serdecznie, który potrafi wygrać, jak w Zgierzu wygrał autem sto pięćdziesiąt koni z pojazdami, które miały po pięćset koni.
Tak jest. Dokładnie tak. I to jest najlepszy e, przykład na to, co mówisz, który opisuje nam tę sytuację.
Tak.
No dobrze, Darku. Dziękuję Ci bardzo za gościnę.
Dziękuję.
Było mi naprawdę bardzo miło.
Do zobaczenia niedługo.
Zawsze <laughs> miło mi się tu przyjeżdża do Ciebie, do Kutna. Fajnie spędzony czas. Ja myślę, że też udało nam się przemycić dla Was parę fajnych informacji na temat driftingu, na temat technikaliów, na temat auta. No i co? Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftu, to subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Driftingowy Nerd, moim gościem był Darek Fabisiak z A M Z Kutno Motorsport.
Jeszcze raz. Bardzo mi miło.
Wirtualna piona. Trzymajcie się, cześć.